Witajcie, to jest GULshow, a ja jestem Kuba. Drodzy widzowie, dzisiaj mam dla was nie dwóch, nie czterech, ale trzech fantastycznych gości, znanych pracowników GULtv, uwielbianych przez fanów, którzy podbili serca milionów na ekranach telewizorach. Jako pierwszy zaprosimy znanego sportowca, gracza Wisełki Rozkochów,
Nie! Arki Babica Junior Młodszy!
Arki Babice Junior Młodszy, który zasłużył się największą ilością asyst w całym sezonie. Prosimy, oto on, Kamil Gołąb! Witam, witam, witam.
Witam, witam.
Proszę serdecznie.
Dziękuję, dziękuję.
Dobrze, a więc, panie Kamilu, jak tam minął dzień dzisiejszy? Dobrze? Droga...
Ciężko, przygotowuję się przed ostatnim meczem, przed ostatnimi kolejkami w sezonie i naprawdę jest ciężko.
Rozumiem, rozumiem. A droga to studio była ładna, udana?
Tak, komunikacja miejska tym razem się nie spóźniła.
O, ha, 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 ha. Dobrze, więc tak, panie Kamilu, bo chcieliśmy porozmawiać o jednej ważnej rzeczy, która w zasadzie zastanawia widzów no już od dłuższego czasu. Mianowicie chodzi o to, jak to jest grać w tylu filmach Krowomena i podobne postacie?
Bardzo śmiesznie jest ubierać się w ten strój i widzieć, jak ludzie z zewnątrz patrzą na ciebie i mówią ha ha ha, ale głupek, a i to mi po prostu sprawia frajdę, że ludzie po prostu się uśmiechają. Niby mnie obrażają, ale cieszę się, że sprawia im to frajdę.
No rozumiem, przynajmniej coś z tego jest. A jeśli chodzi o ten strój Krowomena, to w jaki sposób do tego doszło, że w ogóle wpadliście na pomysł, żeby przebrać się w krowę i nagrywać filmy?
Widzi pan i widzowie, jak się już tutaj uśmiałem pod nosem, no śmieszna sprawa. Pan zresztą też przy tym był. Myśleliśmy nad filmem i napisałem, hej, mam strój krowy i palec. I wtedy powiedzieliście, ej, zróbmy z tego może film i przysiedliśmy, napisaliśmy porządny scenariusz i stworzyliśmy wysokich lotów film.
No, ciekawa historia.
<laughs> Może nie aż takich wysokich, jak mówię, trochę mniej.
Ciekawa historia, naprawdę. Ja nic takiego nie pamiętam. Nie wiem, o czym pan mówi, że ja brałem udział w czymś takim. To jest pierwszy raz, kiedy ja członka GULtv na oczy widzę na żywo. Nie licząc oglądania filmów.
Musiałem pana pomylić z takim naszym właścicielem, Kupą S. Jest pan niezwykle podobny.
To jest komplement. Być podobny do takiego wielkiego twórcy jak Kupa S to jest naprawdę jak wygrać Oscara, tak myślę.
Tak.
Właśnie, o Oscarach mówiąc, bo słyszałem, że otrzymaliście jako GULtv kilka nominacji do właśnie tegorocznych Oscarów.
Dostaliśmy, ale nie udajemy się na galę.
Nie?
Ze względów, że jak gdyby nic nie łączy nas z tym galą. Nie chcemy się utożsamiać z tymi ludźmi, którzy to rozdają. I jak gdyby ci, którzy też to otrzymują, jak gdyby robimy własną galę Gul Oscarów, albowiem skupiamy się tylko na sobie, nie przejmujemy się konkurencją i robimy po prostu wszystko, co w naszej mocy, żeby wyjść jak najlepiej.
No, po co, żeby fory dać przeciwnikom, umówmy się. Bo GULtv zgarnęłoby już wszystkie te nagrody, to nawet nie ma co.
No tak, i nie chce nam się też tak daleko podróżować.
Tak, nie ma po co.
Nie ma po co. Stracilibyśmy czas i byśmy nie mogli nagrać filmu dobrze.
A więc tylko czekać i zobaczyć, co wyjdzie z Gul rozdania nagród.
Mogę już zdradzić, że będę prowadzącym. Tyle mogę, tylko tyle mogę. Taki rąbek tajemnicy dla nas tutaj wszystkich.
Dobrze, tylko u nas, tylko w GULshow takie informacje.
Prosiłbym też nikomu nie mówić, niech to będzie tajemnica taka nasza.
Ciii. Spokojnie, mamy jeszcze 20 minut tylko.
My tutaj fajna anegdotka może będzie z filmu oczywiście 29 minut mojego ulubionego, jak, no nie ukrywajmy, pewna scena nie była tam przemyślana, jak Felek youtuberek wpada nogą w taki, jakby był, tak było, takie kostki na placu Tysiąclecia w Chrzanowie, obok Orła, i on wpadł nogą w tą szczelinę pomiędzy i uderzył się i tutaj ten, i mu krew poszła i po prostu zrobiliśmy to na spontanie.
Która scena?
I śmieszne jest, bo potem mieliśmy iść w sumie do lekarza z tym i śmieszna sprawa, że z głupim rozcięciem mieliśmy iść do <laughs> prawdziwego doktora, ale no.
To są zabawne sytuacje z planów. Przypomnijmy sobie tą scenę może.
O, ja umieram! O! Tracimy czas. Nic mi nie jest.
Tak, to był niezapomniany fragment z tego filmu.
Do tej pory się śmieję.
Tak, ale ja myślę, że jest pewna osoba, która bardzo chętnie chciałaby się pośmiać razem z nami z tego fragmentu. Zapraszamy tym samym naszego kolejnego gościa, magister z Akademii Pana Kleksa, Jastrząb Światła, Złote Serce Trzebini. Zapraszamy, Dawid Obrok! Dobrze, widzę, że nie chce pan mi podać ręki, trudno, szkoda.
Widzę, że komuś premię utniemy.
Witam właśnie Dawida, witam cię w naszym tutaj GULshow. A więc tak, Dawid, bo ty niedawno dopiero coś zostałeś dodany do GULtv. W którym filmie zadebiutowałeś?
To, jeśli mnie pamięć nie myli, był GUL Zostań na noc.
Zostań na noc. O właśnie ten film to jest jeden z filmów, które były nominowane do Oscara w tym rozdaniu właśnie, na które, jak się już dowiedzieliśmy, GULtv nie zamierza przyjeżdżać. Czyli czy GUL Zostań na noc będzie prezentowany na GUL rozdaniu nagród?
No, według tego co wiem, to na 100% będzie.
To już coraz więcej informacji dostajemy tutaj. Kiedy była premiera ostatniego filmu GULtv?
Coś koło miesiąca by już to było.
Coś koło miesiąca, tak. To czy GULtv teraz planuje w tym miesiącu wrzucić coś, czy obejdzie się jednak z taką dłuższą przerwą trochę?
To nie jest tak, że my coś wrzucamy albo nie wrzucamy. Ciężko harujemy dzień po dniu, aby stworzyć piękny film. Piękne wideo, które fani będą mogli docenić. Jak zobaczą i zobaczą, i jak będą patrzeć na to, to po końcu, podczas napisów końcowych sobie pomyślą: wow, oni to zrobili.
Wow.
Nie wiedziałem, że oni to zrobią. Zrobili to naprawdę dobrze.
Zrobili niemożliwe.
Piękne słowa, naprawdę. Ale dostaliśmy informację od pewnego z członków GULtv, który obecnie
Został zwolniony Mikołaj Maj.
został zwolniony,
Drań, jak mógł tak rozpowiadać wszystko.
że na Halloween, tak, coś GULtv szykuje.
No, nie będę ściemniał, bo już mówiliśmy, że Mikołaj Maj wszystko wygadał publicznie w mediach i...
Skoro to już nie ma co ukrywać.
Więc wypuszczamy prawdziwą petardę na Halloween. Prawdziwą petardę.
No to...
Załóżcie elytry i ta petarda was na koniec świata Minecraft wyprowadzi.
Nie pozbieracie się pod tym.
Ale co to będą za filmy? Czy film?
No, chciałbym podkreślić słowo filmy, bo to nie jeden, nie trzy, a całe ponad dwa filmy.
Czyżby całe ponad dwa filmy na Halloween. Więc można założyć, że będą to horrory, prawda?
Chciałbym zauważyć 2,5 filmy.
2,5 filmy.
Bo jeszcze pojawi się specjal.
A więc to jest coś ciekawego. W każdym razie, może zobaczymy te trailery.
Łatwiej manipulowało się umysły ludzi.
To teren wojska, nie możecie tu wejść.
Co jest? Co wy mu robicie?
No. To jest coś chyba naprawdę strasznego. Od czasów Piły nie widziałem tak strasznego trailera, szczerze mówiąc. Muszę się przyznać.
Chyba odpiły jeden, bo reszta to była taka...
No, dlatego nie dodałem numerka na koniec, wiadomo.
Rozumiem, ale niektórzy mogą nie rozumieć, że jak się numerka nie dodaje, to pierwsza część.
Także ja czekam z niecierpliwością, ale mam teraz pytanie odnośnie tego filmu dla widzów, żeby mogli się tak trochę nahypować na tą nową produkcję. Bo z tego co widziałem oficjalnie, jak dotąd nie była nigdzie ogłaszana. Tu jest pierwszy raz, kiedy możemy się dowiedzieć o tej produkcji, prawda?
No tak.
Oprócz tych przecieków
Ale oficjalnie, bo to co Mikołaj Maj wypuścił, to przepuśćmy na razie milczeniem.
Za dużo nie zdradzimy.
W każdym razie w tych produkcjach opowiecie może coś o swoich rolach w tym filmie? Znaczy, przepraszam, w dwóch ponad filmach.
Może wspomnimy najpierw o Bronxie co nieco.
Bronx? O, tutaj już duże wycieki się szykują. O co chodzi w tym filmie Bronx? W pierwszym filmie.
o Bronx. Chodzi w filmie Bronx o Bronx.
No ale... No proszę nam rozjaśnić trochę sytuację.
No, minimalnie wam wyjaśnię, troszeczkę rozjaśnię.
No minimalnie, tak.
Tak mało jak możemy.
Bronx to budynek Bronx. Więc w Bronxie chodzi o to, że
Budynek Bronx.
Że chodzi o Bronx.
wyjaśniamy Bronx. Budynek, w którym się dzieje akcja, w Bronxie.
Dowiadujemy się wielu rzeczy.
Historii Bronxu.
Tajemnicza odpowiedź, tajemnicza. Tak jak te filmy pewnie. Jak rozumiem. Ale to jest...
Ja nie rozumiem.
No i to jest w tym najlepsze.
Aha. I drugi film jeszcze ma być, tak? Ponad dwa filmy, czyli jeszcze jeden film.
Tak, ale drugiego filmu nie wiem, czy możemy
To już
Lepiej nie.
zdradzać tytuł.
bez informacji, tak?
Lepiej zostawić to
Dobrze, rozumiem.
Tak, ale drugi film to będzie czysta petarda.
Petarda. Także tylko wam powiem.
taki ma rozmach.
Czekajcie do Halloween i zapnijcie pasy, bo to co GULtv przyszykuje dla was, to was zmiecie z tej ziemi.
A więc tak, GULtv. Będziecie może jeszcze dostępni dla fanów na jakichś grupowych spotkaniach, jakichś eventach?
Tak, będziemy na jednym, nie jesteśmy zaproszeni.
Tak. Nawet może chyba dwa by się znalazły.
Nie jesteśmy zaproszeni, bo nie mamy organizacji sportowej,
Dwa?
Mm.
ale będzie można nas znaleźć na Intel Extreme Masters 2020 w Katowicach.
O! Także jak słyszeliście, jeśli będziecie na Intel Extreme Masters, to szukajcie GULtv. Na pewno załatwię wam jakieś autografy albo spotkanie fajne, wywiad. Możecie sobie pogadać.
No i oczywiście jak nas się znajdzie też podczas nagrywek w mieście, bo nagrywamy to swobodnie, żeby ludzie widzieli też przechodząc, żeby nie kryjemy się w jakichś zamkniętych studiach nagraniowych, no i po prostu jak ktoś nas zauważy, to może podejść i siup, zbić pionę.
Tak, więc nie krępujcie się. A drugie miejsce?
Część ekipy GULtv będziecie mogli znaleźć na Tsuru Japan Festival w Rybniku.
Więc też, jeśli będziecie na Tsuru Japan Festival w Rybniku, to tak samo możecie zbić piony, podejść pod autograf, zdjęcie z GULtv i do widzenia. Ale teraz mamy tu dwóch. Dwóch gości mamy.
I może tych dwóch gości zapowie jeszcze jedną rzecz.
Ale coś jeszcze brakuje.
Przerwę panu, przerwę panu. Ale jest jeszcze jedna rzecz wasza do powiedzenia.
Jaka rzecz ważna jeszcze? Co?
GULtv będzie wkraczało na drogę wydawania gier i można się spodziewać w nie...
Gier? Gier komputerowych?
Oczywiście.
Mhm.
To jest coś nowego. Studio filmowe i gry komputerowe.
Oczywiście. Łączymy nasze pasje i jedna z gier już w trakcie tworzenia.
Aha. To może uchyli pan rąbka tajemnicy. Co to jest będzie za gra?
Będzie to gra historyczna.
Gra historyczna. W których czasach się będzie działa?
W czasach II wojny światowej. Ale to nie będzie strzelanka, znaczy będzie miała pewnie najprawdopodobniej momenty, etapy strzelankowe, ale naprawdę to będzie taka wciągająca rozgrywka, fabuła, atmosfera.
Czyli taki miks gatunków trochę.
Tak.
Aha. No to...
Ale będzie długi, bardzo, bardzo, mam bardzo wielki nacisk na fabułę.
Rozumiem.
Scenariusz piszemy już 2 lata, więc...
Kiedy można się tak przybliżonej premiery spodziewać?
Hmm.
W 2020 roku, ale nie na początku, może tak w trzecim kwartale.
Aha, rozumiem. No to teraz musimy czekać z niecierpliwością. Na pewno wraz z postępem gry kolejne informacje zaczną się pojawiać.
Tak.
Dlatego czekajcie, obserwujcie na pewno Facebooka GULtv, tam wszystkie informacje są podawane na bieżąco. A więc tak, skoro już mają Państwo coś jeszcze do dodania? Od siebie?
Nie, to już wszystko.
Nie, to wszystko.
Nie, to już wszystko. A więc mamy jeszcze jednego specjalnego gościa dzisiaj, tylko że Tutaj chyba obsługa techniczna się nie spisała i brakuje krzesła. Dlatego prosimy o teraz szybkie załatwienie. No, dziękuję. A więc naszym następnym gościem będzie znany na cały Chrzanów komik. Możecie go znać pod wieloma nazwami, ale dzisiaj poprosił mnie, aby przedstawić go jako żarciarz. Zapraszamy żarciarza!
Witam.
Oj, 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 proszę pana!
Witam.
Proszę się tak nie rzucać na innych tutaj gości.
Witamy, panie żarciarz. Jak to tam mnie pan poprosił, żeby przedstawić.
Tak, to ja.
Śmieszna ksywka.
Śmieszna ksywka, naprawdę.
Naprawdę.
Oryginalna.
Jajcarska trochę.
No.
Pranksterska wręcz bym powiedział.
Przepraszam.
A więc tak, pan jest znanym komikiem tutaj na cały Chrzanów. Praktycznie myślę, że każdy o panu słyszał.
Tak.
Mógłby się pan przestać śmiać.
O, tak, przepraszam to.
To jest widocznie pana kreacja, pan nie gra takiego...
<clears throat> Tak, proszę, proszę, proszę kontynuować.
Tak. Pan, skoro jest pan komikiem, to może trochę rozluźni nam tutaj naszą atmosferę. Opowie pan jakiś, nie wiem, żart. Ma pan coś?
Oczywiście, już tu tak. Już tu sobie sprawdzę.
Kartkę.
Zapamiętać nie potrafił.
O, mam śmieszny.
Tak, proszę, proszę, będziemy słuchać.
O, przychodzi baba do lekarza.
I do tego potrzebowałeś sprawdzić karteczkę?
Brawo.
Przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie. <laughs> I żaba mówi do lekarza: proszę pana, coś mi się do dupy przykleiło. <laughs>
Proszę pana, to nie było zabawne.
Proszę?
To nie było zabawne. Jak widzą państwo, poziom komedii w dzisiejszych czasach to jest jakieś nieporozumienie. Proszę, dobrze, przejdźmy już dalej, bo żarty to najwidoczniej nie najmocniejsza strona. No ale skoro jest pan komikiem, to na pewno coś musiał pan z czymś zasłynąć, tak? Mamy pytania, kilka pytań do pana.
Oczywiście.
Bo zadzwoniliśmy niedawno i z tego co wiemy, to jest pan naszym fanem od dawna. No z nas to bardzo cieszy oczywiście. GULshow ma dużą oglądalność, ale zaprosić kogoś, kto jest fanem, to jest coś pięknego. Jest pan również członkiem GULtv, prawda?
A prawda, to stuprocentowa prawda.
Zgadza się. No i już pan w kilku produkcjach wystąpił. Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że GULtv szykuje Halloweenowy specjal. Co to będzie? Ma pan tam jakąś swoją rolę?
Cóż, Nie jest ona zbyt śmieszna.
No tak samo jak pańskie żarty.
Co prawda mam tam rolę. Parę kluczowych ról, chciałoby się powiedzieć.
Parę?
Parę.
Czyli w obu filmach pan gra dwie takie kluczowe role. A, w obu, ponad dwóch filmach.
Ponad dwóch.
Jak to było ujęte?
2,5. 2,5 dokładnie.
2,5. Tak, 2,5.
Tak.
No. A właśnie. Państwo powiedzieli, że jeden z filmów na Halloween będzie się nazywał Bronx, racja?
Nie.
Tak.
Tak,
Nie wspominaliśmy
Tak.
właśnie tak.
o tym.
Pan tutaj wspomniał, już nie da się tych informacji zatuszować.
Kamil.
Taki z niego jajcarz.
Ale,
<laughs>
Jak z siebie żartownik.
bo najpierw...
<laughs>
Ej, panowie, uspokójcie się.
Powoli. Właśnie jakoś nie połączyłem faktów, ale teraz właśnie mamy informację o tym, że przecież niedawno była taka głośna sprawa, że w Bronxie, budynku Bronx tutaj, niedawno właśnie zmarło 3 osoby. 3 osoby zostały brutalnie zamordowane. Czy to jest jakieś nawiązanie do tych wydarzeń, czy kompletnie przypadkowa nazwa w tym momencie?
No, powiedzmy sobie szczerze, nagrywaliśmy film przed tymi wydarzeniami i po prostu to jest tragedia, że ludzie umarli. Nie można tego inaczej nazwać. I mamy nadzieję, że oprawca się znajdzie i poniesie konsekwencje.
Ale proszę pana, to nie jest śmiesznie. Mówimy tutaj o brutalnym zamordowaniu 3 osób.
Ja wiem.
Proszę się w takiej sytuacji jednak zachować pomału. Wiemy, że pan jest komikiem, ale może się pan nie śmiać. Co pana bawi w tej sytuacji?
Realizm całej sytuacji.
To co pana tak bawi?
To, że sam byłem świadkiem naocznym, że tak powiem.
O czym pan mówi? Dlaczego pan się nie zgłosił na policję? Przecież policja cały czas szuka sprawcy.
Samego siebie miałbym zgłaszać?
Ej, ale o czym ty... Jak to samego siebie? O czym ty mówisz?
Proszę pana, takich żartów się nie robi, nawet jeśli się jest komikiem. To już są poważne sprawy.
To już akurat nie jest komedia.
O czym pan naprawdę?
Może tak?
Proszę pana, jeśli to, co pan mówi, jest prawdą, pan przychodząc tutaj popełnia wielki błąd.
Tak?
Rozumie pan, co pan zrobił? Zdaje sobie pan sprawę?
Tak, wiem. To mnie bardzo śmieszy, spodobał mi się ten film.
Proszę pana.
Jesteś okropny.
Ja?
Tak.
Czemu niby?
Zaprosiłeś mnie tutaj tylko po to, żeby porobić sobie ze mnie jaja.
Wszyscy goście są zapraszani i robimy sobie razem żarty, śmiejemy się. To ma być przyjazna atmosfera. A pan? Pan to jest skandaliczne, co pan zrobił.
To opowiem może jeszcze jeden żart.
My już dziękujemy sobie. Ochrona, proszę!
Co dostaniesz, jeśli połączysz osobę chorą mentalnie ze studiem, które opuszcza je i traktuje jak śmiecia?
Ej, uspokój się.
Powiem ci, co dostaniesz, to jest to, na co zasługujesz.
Co ty zrobiłeś?
Dobranoc i pamiętajcie, takie buty!